Zaraz Wam pokażemy miejscóweczkę. Już stąd wygląda oszałamiająco. Miejsce za darmo? Ale jakie? Cisza, spokój, tak naprawdę jesteśmy tylko my i jacyś ludzie z samochodu.
Co? Co tam było napisane?
Nic.
No, to my się podpiszemy.
Podpiszemy się tutaj, NaszKamp tu był. Nie no, żartujemy, nie podpisujemy się w takich miejscach.
I tu by na nockę rybę rzucił, jakby była
Musimy tylko ten punkt zobaczyć, bo tam był punkt pobioru wody, trzeba go znaleźć. A teraz idziemy do
Jak się lokalców zapytać.
dzieci.
Zuzanka, ale
Właśnie znaleźliśmy po drodze jakiś budynek, prawdopodobnie jakiś bunkier. Idziemy sobie go zobaczyć.
Jak wygląda?
Chodź, Zuzuniu.
A
Znajdziemy do niego wejście, z której strony pewnie musi być. Jesteśmy niedaleko Wilczego Szańcu, więc tutaj takie budowle, podejrzewam, że to norma.
jest wejście.
Jest wejście? O, faktycznie.
Wejdziemy?
Poczekaj, mama wejdzie może pierwsza, dobra? Musimy włączyć latarki. No to Zuzia zostanie.
Nie.
A mama włączy latarkę.
Zostanę.
wejdziemy wszyscy.
Proszę, mama.
O kurde.
Jakie grube ściany.
Jakie grube, no.
Ojeju.
No ojeju.
Nie, myślę, że tu dzieci nie powinny wchodzić.
Bo tam wszystko posrane po krzakach.
No, a oprócz tego jest masa pająków.
Tu, no to schodzimy. Hopa. Mama tam nagra i zobaczymy.
Nie, myślę, że tata wejdzie i nagra. Mama nie jest na tyle odważna, żeby wchodzić tam, a tatuś jednak.
Aż tak? Aż tak?
Tak, wchodź śmiało.
Mamo,
Dziękuję, ale nagrywamy tutaj.
No faktycznie śmieci kupa. I tu jest jedno pomieszczenie. No tu nawet sobie ktoś nocował. Tu były stalowe drzwi, ale widać, że złomiarze już się tym zaopiekowali. Co się dało, to się wycięło. Grubość ścian jest powalająca. Ta ściana ma spokojnie z 80 cm, jak nie metr.
Co?
Tam ktoś chyba nocuje.
Tak, na amen?
Znaczy nie, na noc.
Aha.
<laughs> Nie tak damy. Jest śpiwór i jest jakiś świeża woreczek z jakimiś zawiniątkami, jakieś jedzonko.
Aha. No, czyli pewnie jakiś bezdomny. Przykra sprawa.
Nie wolno.
Patrzcie. Naprawdę piękne miejsce. A biorąc pod uwagę, że ktoś śpi tutaj obok i nie ma pełno papieżaków i śmieci, znaczy, że jednak wysoką kulturę osobistą posiada.
Ale to tak, to nie chodź nóżkami, bo to jest To jest ławka, na tym się siedzi, a nie...
Tutaj mamy drzewo, żeby pięknie grilla rozpalić. Albo ognisko. To się po prostu pali, wystarczy...
Ale też mamy rozpałkę, kupiłaś.
No tak, ale wiesz, wystarczy tu tylko na ognisko garstkę i to jest najlepsza rzecz do rozpalenia, więc jak kiedykolwiek będziecie w lesie takie coś widzieć, zbierajcie.
No.
Nie wiem, czy nie przejechałabym tutaj wyżej, bo tu jest ciszej.
No.
Jest jednak dużo drzew dookoła i tam stoimy pizganami jak tralala, a tu zobacz. Tu w tym miejscu jest całkiem okej.
No to możemy przejechać.
No, a ktoś tu z Desperadosa zostawił śmieć.
Tą butelkę trzeba przeturlać i sobie podjedziemy tu. Nie, bo spadniesz tam. To ja wyjadę chyba tyłem, nie?
No,
I wjedziemy tu. Faktycznie tu nie wieje, tak.
tylko gdzie to? Tutaj są jakieś... Och, śmieci, to może tu ktoś kopę robi. Potem zrobimy jakiś worek, pozbieramy.
Aha.
Szykuje się kolacyjka.
Kolejny test.
Mamusia kupiła rozpałkę żelową i chlas.
Zuzanko.
Pali się?
Tak.
Dobra, pali się jednak, faktycznie. Ten grill to powiem ci, udał się nam 130 ile? 8?
8 albo 6. No to dziecko to jadło dzisiaj w ogóle?
Do kiełbasy się dobiera. Otwieraj, kochanie, otwieraj. Mama ci pokaże. Tutaj, patrz, masz taką strzałeczkę, że to tu z tej strony. No, musisz rozwarstwić, ale nie tak. Trzeba, patrz, znaleźć jedną stronę. O, widzisz? Zobaczcie to szczęście, kiedy dostajesz się do kiełbasy.
Lubisz kiełbasę, Zuza? No dobra, zostaw, zostaw. Nie wiem, czy to się pali. No i się nacieszyłem. Ciszą i spokojem. Już wracają. O, radujemy się. <laughs> Moje dwa gamonie małe.
O, leci tornado. Powolutku, bo się przewrócisz. Uważaj, złotko, bo błotko. <laughs> To ten etap. Siema.
Cześć. Wróciliśmy.
Poczuły głód. I szybka zmiana planów.
Tak, zmieniamy plany, ponieważ jacyś dziwni ludzie z wiatrówkami tutaj chodzą, nie wiadomo, jakieś miny dziwne robią. Po co nam problemy, jedziemy w jakieś inne miejsce.
A po drugiej stronie jeziora jest plaża, jest parking wybetonowany, są sanitariaty i wszystko inne. No nie mów, że masz dłuższe nogi niż ja, że musisz sobie cofnąć siedzenie.
Tak. I leżysz w ogóle, nie wiem, śpisz tutaj czy co?
No tak, ja drogą śpię. No wczoraj ty spałaś, to ja nie mogłem spać drogą.
Światła wszystko są.
Światła masz włączone, jedynka do przodu. Ręczny w dół. Dobrze ci lewarek w ręce leży?
Cicho, szukam gazu.
Gaz jest po prawej.
Czy na pewno wszystko trzeba jeszcze luknąć, czy wszystko zabraliśmy?
Ale koleboczesz, kobito. Dobra, pusto.
Takie doły, że kolebocze, no jak doły, to kolebocze, tak?
Pusto. Ale tu masz niewygodnie.
Chłop popił, to baba musi za kierownicą jechać.
Oj, tam popił.
Proszę bardzo.
Raptem jedno piwo.
Ile?
No dwa. Ale jedno było 0,4. To tak jakby wcale.
Oj.
Uważaj, bo porysujesz.
Nie złość mnie, bo na piechotę pójdziesz. Zostawię cię tutaj. Uszczelą ci ptaszka.
Bliżej lewej. Myślałby, co jednak jej zależy, skoro się o mojego ptaszka martwi. Jednak coś ich tam jej potrzeba.
Byle co, ale swoje, no.
Ta, byle co. Lepszy wróbel w garści, ale że garstki zamknąć nie może, no to inna sprawa.
Ej Boże, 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 Boże. Ej, matko,
Niż gołąb u sąsiada.
jaką ty masz fantazję. Włączyłeś w ogóle? Na pewno jesteś pewny, że włączyłeś?
Oczywiście, ja zawsze włączam włącznikiem. Leci już 2 minuty 8 sekund.
Aż jestem w szoku, że ci się udało.
No ba. Nie takie rzeczy mi się udają w 2 minuty 8 sekund.
Nie wątpię. Aż se dwójkę włączę, chłopie.
Weszła na wyższe obroty. Niech sobie nie myślą, że po 30 to już się życie kończy.
Ja, mimo tego, że jestem po 30, to nie uważam, żebym była bliska końcu życia.
No, dlatego trzeba, wiesz, to młodzież jechała.
Jestem jeszcze jurna.
Jesteś.
No. Bardzo długo jedzie się tą drogą. Jedziemy, jedziemy. Wydawało mi się, że w tamtą stronę było jakoś krócej.
Bo ja kierowałem, kotku.
Co ty gadasz? Co ty gadasz, chłopie?
Po prostu robiłem to samo, co ty, tylko szybciej. Ła! Widzieliście to?
Zaraz cię przeciągnę przez
Aż się kurzy za nami.
to. Ja tu pomalutku. Żeby przypadkiem księcia nie zbuzować, żeby książę tu nie zwymiotował, żeby książę się źle nie poczuł.
Beknę sobie najwyżej.
A on do mnie mówi, że o, ja to robiłem tylko 3 razy szybciej.
Nie powiedziałem, że 3 razy szybciej. Ja powiedziałem, że szybciej.
Zaraz się przeciągnę przez tę drogę. Albo najlepiej za lipką na haku.
Kolejny bunkier. Tu są te, nie tyle bunkry, co to jest pozycja strzelecka, bo tu już jest duże okienko, sobie karabina zmieścić i napierdzielać wszystkich, co tu podchodzili. Problem tylko w tym, że robili to Niemcy. Także czekaj, żono, wyjdę, pokażę ci, jak jechać. No i jednak wracamy na nasze stare miejsce.
Okazało się najlepsze.
Tamto miejsce ładne, asfaltowe, faktycznie plac zabaw, dojście do plaży, tylko znak, zakaz kamperów i aut z przyczepami. Więc jak nas nie chcą, to wracamy na stare miejsce. O, coś takiego chyba. Chodź, czekaj, bo z tyłu chyba zostało. Nie, okej, jest okej. Dobra. Nie, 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 mała gałązka na dachu, więc ona po prostu gdzieś obtarła.
Tego?
Tyle. Także luz, luz. Pakuj się, bo zimno.
Ranek, dzień trzeci. Bardzo fajnie się tu spało, cisza, chociaż ktoś tutaj imprezował do późnych godzin.
Tak jest.
Natomiast tak kulturalnie, cicho, gdzieniegdzie jakieś były dźwięki słychać. Ale myślę, że się wyspaliśmy, przynajmniej ja.
Tak, ty na pewno się wyspałeś.
A teraz jedziemy. Dziś mamy w planach Wilczy Szaniec. Jesteśmy bardzo niedaleko. Myślę, że mamy z 2 minuty drogi. Wyjechanie z lasu i wjechanie na ich parking. Żegnamy się już z tym pięknym miejscem. I teraz kierunek zwiedzania.